Po trzech kolejnych wygranych wyjazdowych dla odmiany Śląsk znów zagra na wyjeździe. Po zdobyciu Kołobrzegu, Starogardu Gdańskiego i Gdyni wrocławianie wyjeżdżają do Koszalina.
Długo będziemy wspominać ten wyjazd z różnych względów. No ale dobiegł końca, tutaj rodziny za nami już tęskniły, trzeba było wracać, aczkolwiek fakt, wyjazd mocno udany. Śmialiśmy się trochę, że może trzeba było go przedłużyć, żeby zagrać jeszcze z Koszalinem, skoro tak nam dobrze idzie. Fajnie, trzy, trzy mecze, trzy zwycięstwa.
Wrocławianie oczywiście liczą na przedłużenie serii wyjazdowych zwycięstw. Ciężko jednak czegoś konkretnego spodziewać się po rywalu, podkreśla z uśmiechem kapitan Śląska.
Ciężko o drużynie z Koszalina w zasadzie powiedzieć coś, bo na bieżąco tam się w, w kółko coś zmienia. A to trener, a to zawodnicy, tak naprawdę nie wiemy, w jakim oni składzie mogą wystąpić. No nie chcę żartować, że drużyna zagadka, bo wiemy, kto tam gra, natomiast no ciężki rywal, bo, bo, bo wiedzą, że o co grają i mają nóż na gardle.
W zespole Śląska w niedzielę zadebiutuje w tym sezonie Tomasz Ochońko. Rozgrywający skończył swoją przygodę w Ostrowie Wielkopolskim i po kilku miesiącach przerwy ponownie zagra we wrocławskim zespole.
Tutaj nie było większego problemu, bo, bo, bo zawsze na to liczyłem, że jeszcze kiedyś w tym Śląsku zagram i, i tak się stało, że, że jestem i bardzo się z tego cieszę. Propozycja wyszła jakieś kilka tygodni temu, kiedy już my w Ostrowie praktycznie nie mieliśmy szans na play-offy, no ale no do ostatniej kolejki były te szanse, więc, więc działacze klubu i, i trenerzy nie chcieli mnie wcześniej puścić, wcale się tego nie, nie dziwię, a po, po zakończonym sezonie już praktycznie to była formalność, żeby się tutaj dogadać i, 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 i przyjść tutaj, żeby dokończyć sezon i, i będę się starał, żeby jakoś pomóc.
Czwarty kolejny wyjazdowy mecz Śląska w Tauron Basket Lidze rozpocznie się w niedzielę szóstego kwietnia o godzinie osiemnastej w Koszalinie.